Hi guys.
Dobry? Cześć.
Cześć.
Dobra, wyjdź teraz.
Oh,
Skąd jesteście?
Where are you from?
India, India, India.
India, India.
Ale skąd, skąd Delhi? Na którym roku jesteście?
We are all Pięć,
Na którym roku studiujesz?
Pięć.
pięć, uh, pięć,
Piąć. A ty?
Ah,
Wszyscy pięć?
pięć.
wszystko.
Wow! I co, później do Indii wyjeżdżacie?
Tak.
Przetłumacz.
To India.
Yeah, in July.
Mhm. Jak się Polska podoba?
How Poland you like?
Bardzo dobre.
Bardzo dobre, bardzo dobre.
A kuchnia polska co ci najbardziej smakuje? Bigos, pierogi, naleśniki?
Kitchen from Poland.
Pierogi.
Pierogi, naleśniki, pierogi ruskie.
Ale jakie pierogi? Ruskie?
Serum.
Z serem.
Uh,
Uh, how is uh,
Słuchaj, no jak jest dzień dobry po hindusku? Nie będę kurwa...
Dzień dobry is namaste,
morning?
Namaste.
namaste,
Namaste.
Jak, jak, jak jeszcze raz?
namaste.
Namaste, a do widzenia?
Do widzenia, uh, Ram Ram, then like it, every country has a different thing.
Dhanyavad. Yeah,
Wow, ty, ale git.
Like sixteen, Uh, one and a half year now.
Ile lat się uczyłeś języka polskiego?
Uh, how many?
only six months. Only six months.
Six six months.
Six months.
Yeah.
Yes.
Jak ortografia, jak ortografia, U, E, Z, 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 Żyd, szyt, szczy, szcza, szcze.
How with uh, Polish uh, Polish you know
Bardzo masakra.
Masakra, tak.
Gramatyk. <laughs> Masa.
grammatic
I później gdzie będziecie pracować? Wracacie do siebie, do Indii, tak?
in India?
Jak się Polki wam podobają? Polki jak się podobają? Biała rasa.
What with po Polish girls?
Nienawidzę.
O!
No cześć.
Cześć, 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 cześć.
Bye. Cześć. Powodzenia.
To chory jesteś? Chory jesteś czy kaca masz?
Klub Studencki Bayer.
No oczywiście. Klub studencki Bayer.
Gdzie się mieści? Gdzie ten, gdzie się? Aha, tu jest.
No.
Macie swoją stronę, no.
Mamy swoją stronę. Jest jasne.
Ostatnio mieliśmy imprezę na Mechanicznym Byczku.
Ile, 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 ile ludzi wchodzi do klubu?
Kurde, to zależy.
dwieście.
dwieście.
A, to duży klub.
Stojących dwustu.
No to siemka.
Inspekcja.
Siema. No i gitara, wjeżdżamy do Bayeru. No masz, polibuda ładnie wymalowane. Nie nasrane, tylko na mało, widzisz, butelki po neste. Po herbatach, po sokach, po napojach, po musztardach, po kukurydzach. Nie wiesz jak to jest, po olejach, no nie wiesz jak to jest. Ale fajnie jest. Ale git.
Co pani studiowała?
Ja tam studiowałem. Drzwiami się bawiłem na polibudzie. <laughs> Ja nie. A po co mi studia? Ja i tak nie potrzebuję studiów robić, jestem obstukana w temacie.
W, jak, w jakim temacie jest pani najbardziej obstukana?
Głupia też nie jestem. W każdym temacie. No, co?
No, w jakiej dziedzinie nauki by sobie pani najbardziej najlepiej poradziła?
W jakiej dziedzinie? Ja w dziedzinie seksologii. No, Mongoły idą, Chin, Azja idzie. Azja się zbliża, rozumiesz? Chiń, jest tak, Chińczyk, Japończyk, Koreańczyk, Wietnamczyk i Mongoł. Odróżniasz rasę? Rasę? A no właśnie, zastanawiasz się, prawda? Co charakterystycznego ma Mongoł na twarzy?
Tak to idzie.
Jak Mongoły.
Nie wiem, Tajlandia nie ma. Tajlandia już to nie jest Azja. Oj, Tajlandia też Azja, co ty? Co ona tam ma? Pieska.
Królika chyba.
Jezus, chodźcie do nich idziemy. Co to, ale cudny. Co to za odmiana króliczka? Jezus, kochany, jaki cudny. Skąd jesteście?
Where are you from?
Chiny.
Z Chin.
Aha. Ulan Bator, tak? Ulan Bator? Stolica jaka Chin? Ulan Bator, nie? Pekin, sorry, Barbara, sorry, pomyliłam się. Nie, a Ulan Bator ma Mongolię.
Mongolia.
No. No się pomyliłam. Pekin, Pekin, Pekin. Stolica Pekin. Mhm. Ulan Bator, Mongolia. Jeszcze takiego... Skąd są? Z Chin. Pekin, Pekin, Pekin. Pekin, ryż, ryż.
<laughs> Baśka skojarzyła.
Kapitalny, ale jaki kolor. Nie, nie, nie.
Podoba się?
Hej.
To czemu sobie pani nie sprawi takiego?
Śmierdzi królik, gryzie kable. Ja nie chcę. To jest gryzoń. Tak jak szczur czy mysz, to jest gryzoń. Jak masz na imię?
Ja mm, mam na imię Li, a on e, nazywa się Tang.
Li? Li i Tan.
Tak.
O, Li Tan. Jak herbata Lipton.
A królik?
A króliczek, jak ma na imię?
Mały królik.
Mały królik. Nie ma imienia. Li i Tom, tak?
Tak, Li i Tang.
Ale ładnie. Li można pieska, suczkę nazwać, a Ton kota. Super, Li Ton. No, Li Ton. Fajnie. Później skończycie, to jego bierzecie do Chin? No to on jest cudny, ja jeszcze coś takiego pięknego nie widziałam. No, no tak niedługo zjedzą, bo Chińczyki to wiesz, że koty i psy jedzą. Nie, czy Wietnamczyki.
Że co jedzą?
Psy i koty. Wietnamczyki, nie? No a jak? I smalec psi. Tak. Jak, jako wiesz, jako baranek Boży. Co rok to gorzej. Z króliczka. Królik dobry. Martwy, ale trzeba go wymoczyć w siadłym mleku. No i za oknem trzymać, żeby się wywietrzył.
Futro z królika?
No czemu nie? Bardzo cieplutkie, milutkie. O Jezus. Chyba go oni potochowali. Jezu, ale skórę z takiego maleństwa. Boże, przestań, ja nie chcę. Mhm. No to fajna się przytrafiła nam przygoda z króliczkiem. No, siema. Murzyn, a murzyni są?
Murzyni nie wiem.
Strasznie bym chciała do murzynów iść.
No, kurczę, tutaj gdzieś są murzyni, ale ja nie wiem, gdzie to.
Dawaj do murzynów.
No ale i co?
Tutaj na piętrze.
Z Kenia, Hana, dawaj do murzynów.
No ale nie ma, no przecież ja nie wiem.
No to pójdziemy do drugiego akademika.
Ja nie wiem, czy to są murzyni.
No jak nie ma murzynów na Polibudzie? Tu trzech szło, ja się kłaniałam murzynom. Chodź do murzynów.